Mistyczny zachód słońca. Przy okazji wernisaży najczęściej padającym pytaniem było, skąd czerpie pani inspirację? Niegdyś inspirację stanowiła dla mnie przyroda i architektura, ale przyszedł czas, że przestało mi to wystarczać. Uznałam, że wartość tego, co artysta ma do przekazania, leży po pierwsze w szczerości jego wypowiedzi, po wtóre ma być opowieścią jedyną i niepowtarzalną, jaką jest historia życia każdego człowieka. Wtedy zainicjował się cykl Piesztany, który, jak już na tym kanale mówiłam, jest mocno dualistyczny. Potem były kolejne cykle, które snuły opowieść Co mi w duszy gra. Posługiwałam się symbolem, bo historii przeobrażeń wewnętrznych nie da się namalować wprost. Obraz, o którym dziś opowiadam, miał jednak inne źródło inspiracji. To był już czas budowania kolekcji jajek i poszukiwania historii z jajem związanej. I tak w trakcie jednej z moich podróży pewien niemiecki astronom zadał mi pytanie. Czy wiesz, że słońce jest jajem? Mina mi się wydłużyła, bo ja tam na niebie żadnego jaja nie widziałam. A ten ciągnął. Żeby to zaobserwować, potrzebujesz śledzić zachód słońca nad morzem w warunkach czystego nieba i dość klarownej atmosfery. Potem potrzebna jest obserwacja słońca na krawędzi horyzontu, aby dość widoczna transformacja idąca w stronę owalu stała się widoczna. No i uwaga, bez okularów ochronnych ta obserwacja nie jest możliwa, a wręcz niebezpieczna. Można uszkodzić wzrok. Kiedy jakiś czas później wiedziona słowami owego astronoma śledziłam słońce, z polskiego Bałtyku wypłynęły słynne opisy Konrada. Zdawało się, że senne wody zatrzymały na chwilę spadające słońce, z którego strzelił ku nieruchomemu brygowi po ciemnej powierzchni morza szlak światła prosty i jaśniejący, równy i wspaniały, ścieżka ze złota, purpury i fioletu, olśniewająca i straszliwa, która prowadziła jak gdyby z ziemi prosto w niebo przez wrota chlubnej śmierci. To są takie momenty, kiedy cisza ma swoistą konsystencję, gęstość i zapach olejku do opalania i spalonego ludzkiego tłuszczu. Niestety wtedy w morzu coś drgnęło. Wyraźnie w moim kierunku podążali mięsożerni. Wtedy i pewnie dziś jeszcze tak nazywam facetów panoszących się po dyskotekach i molo z nadziejami na szybkie awanse i równie szybkie pożegnania. Dałam nogę. Kolejne dni nie dały mi sposobności obserwacji zjawiska. Zrobiło się szaro i zimno. Podobna szarość wygoniła mnie z domu, kiedy uzbrojona w dyktafon wybrałam się do Chorzowskiego Obserwatorium Astronomicznego w poszukiwaniu jajosłońca.
Panowie przyjęli mnie z pewną dozą podejrzliwości, myśląc, że mają do czynienia z kolejnym wariatem, który zacznie im wmawiać, że Kopernik się pomylił. Deformację gwiazdy na linii horyzontu tłumaczy zjawisko refrakcji. Warstwy powietrza o różnej gęstości powodują załamanie promieni słonecznych. Refrakcja na horyzoncie wynosi 35 minut kątowych, a im wyżej w atmosferę, tym efekt się zmniejsza, na szczycie wynosząc 25 minut kątowych. Różnica 10 spłaszcza lekko obiekt, dając wrażenie jajowatości gwiazdy. Gdyby usunąć atmosferę, okazałoby się, że Słońce dawno już jest pod linią horyzontu. Miałam wiele projektów obserwacji nocnego nieba i to z obserwatorium astronomicznego. Panowie mnie zapraszali, ja byłam bardzo podekscytowana. Ale jak to w życiu bywa, dostałam od losu pięścią w nos i na projektach się skończyło.